Witam wszystkich na moim kanale. Dzisiaj poruszę temat deweloperki w czasie pandemii, o cenach mieszkań, czy mieszkania zdrożeją, czy stanieją, czy y, warto poczekać z zakupem, czy raczej się śpieszyć. I te dane ja tam powiedzmy takie chcę Wam przekazać, takie informacje, może komuś to się przyda. Nie biorę tych informacji z internetu, wiadomo, że w internecie też dużo rzeczy, rzeczy można się ciekawych dowiedzieć i jak to wygląda, jakie są przewidywania na najbliższe miesiące, czy tam rok, tak? Ale ja Wam powiem tak jak rozmawiałem z deweloperami, jak sytuacja wygląda, czy jest duży skok, czy spadek i tak dalej. Wszystkie informacje dowiecie się w filmie, także zapraszam do oglądania. Jeśli, jeśli chodzi o ceny mieszkań czy innych nieruchomości, na pewno ceny jeszcze pójdą do góry. Może nie aż tak znacznie, ale na pewno cena jeszcze wzrośnie. Dużo ludzi, jak zaczynała się ta pandemia, tak rezygnowała z zakupu. Dużo deweloperów też wstrzymywało swoje budowy, o czym na jakimś filmie poprzednim, jakiś tam ileś tam filmów do tyłu też o tym mówiłem. Bo ludzie wycofywali kredyty, banki zatrzymywały kredyty i tak dalej. Ogólnie ciężko, ciężej było, żeby dostać kredyt hipoteczny, tak? Chyba że już miał, chyba że ktoś zdążył przed pandemią wszystko załatwić, no to na pewno jest teraz zadowolony z tego powodu. A dlaczego mieszkania jeszcze zdrożeją? Popyt jest na mieszkania i nieruchomości jest coraz większy, tak samo na działki budowlane czy działki rekreacyjne. Bardzo dużo ludzi kupuje mimo tej całej sytuacji, która jest na, obecnie na świecie, tak, i w Polsce. I ceny materiałów poszły znacznie do góry, na przykład styropian o sto procent poszedł w górę, tak samo przewody, czyli miedź, tak, tak samo o sto procent w górę, na przykład za przewód sto metrów bieżących musieliście tak powiedzmy zapłacić dwieście pięćdziesiąt złotych, no to już teraz musicie zapłacić pięćset złotych. Wiadomo, jeżeli materiał, materiał drożeje, to tak samo wykończenie całości też więcej będzie kosztowało, czyli powiedzmy była wycena jakiegoś tam budynku, tak deweloper stawia, załóżmy tam na wiem, powiedzmy dziesięć mieszkań, była jakaś tam kwota, powiedzmy tam kilka milionów, a wyjdzie więcej i, i to się też wiąże z większymi kosztami ostatecznymi, tak, czyli ceny nieruchomości, nieruchomości ostatecznej, no chyba że macie umowę z deweloperem podpisaną już sprzed czasu pandemii, już na początku roku, jeśli, jeżeli w tym czasie jeszcze te ceny tak nie skakały, tak, tych, jeśli chodzi o materiał, no to jeszcze będziecie mieli w, w starym systemie, tak, jeśli macie umowę podpisaną, na przykład, że mieszkanie kosztuje czterysta tysięcy, no to tyle już za nie zapłacicie, ale teraz to już na pewno będą ceny większe. Wiadomo, że na mieszkanie średnio tak to nieraz dwa trzy lata się czeka u dewelopera. Jak się tam podpisuje umowę, no to wiadomo, że ktoś zdąży przed tym czasem, przed tym wszystkim, no to na pewno będzie teraz w lepszej sytuacji jest. Najgorzej będą mieli ci, którzy chcą się zacząć teraz budować.
Bo czekali, nie, za wiadomo, na pewno duża część ludzi, gdy się ta pandemia zaczynała, po prostu wstrzymywali budowy albo po prostu nie zaczynali wcale, jeżeli, jeżeli nie podjęli jeszcze tego tematu. Bo myśleli, nie wiedzieli, co to będzie, myśleli, że może materiały stanieją, czy jak to będzie sytuacja wyglądała. Może stracą pracę, no dużo ludzi też straciło pracę, wiadomo w jakich branżach różnych, o tym też nie będę mówił, bo każdy wie, jak to wygląda. No i tak się sytuacja ma na chwilę obecną, że pewnie część ludzi teraz żałuje, że nie podjęła tego tematu, bo materiał drożeje, usługi też drożeją i finalnie budowa domu, nawet jeśli, jeśli robicie ten system gospodarczy, no to też będziecie mieli dużą różnicę w cenie, bo chodzi o materiał, tak? Jeżeli chodzi też o właśnie o te firmy, które pod, miały podpisane umowy na przykład wcześniej już, tak, w ubiegłym roku, czy tam, czy na początku tego roku, na przykład wykonują proces, na przykład chodzi, na przykład podejmę taki yy, może o elewacji, tak? Na przykład macie tam trzysta, trzysta metrów elewacji do zrobienia, nie wiem, dom, czy tam jakiś, czy inny budynek. Podpisała firma z wami umowę. Ceny materiału były, nikt się nie spodziewał, że pójdą tak do góry. Teraz on, sam styropian poszedł o sto procent w górę, no i wiadomo, że i ta firma, która wykonuje dla was te usługi, straci na tym, albo wyjdzie na zero, bo musi dwa razy więcej, no, na zero to może nie wyjdzie, coś tam zarobią, ale będą koszty nie takie, jak, jak zaplanowali, tak? Bo na przykład materiał miał wyjść powiedzmy pięćdziesiąt tysięcy za całość budynku, nie, nie, nie mówię o samym rozmianie, ale zależy. Tam wiadomo, kleje, tynki i inne rzeczy, tak? Czy tam jakieś, jakieś grubsze remonty, jakieś firmy różne robią. No to wyjdzie dwa razy tyle materiał, tak? Bo nie, nie, nie tylko poszła miedź w górę i styropian, ale wszystko. Kleje, różne zaprawy, no wi-, widzę, jak ja w hurtowni biorę, wiem, pamiętam mniej więcej, jakie były ceny wcześniej, a jakie są teraz, tak? Tak samo macie taki przykład, jak miedź drożeje, no to narzędzia też pójdą do góry, tak? Już widzę te skoki, na przykład o, nieraz sobie szukam jakiejś promocji, przeglądam w internecie, patrzę na ceny, no i widzę, że na przykład wkrętarka kosztowała, czy tam wiertarka, załóżmy z Makity pięćset osiemdziesiąt, a po, po jakimś czasie załóżmy już za ponad sześćset złotych, tak? Dlatego y, też y, wymieniam narzędzia na powoli na nowe i o tym osobno był odcinek, czy dwa odcinki o narzędziach Euro, Eubauera z Castoramy. Też chciałem jeszcze poczekać z zakupem, ale stwierdziłem, że nie ma z czym czekać, z tego względu, że narzędzia też pójdą w górę, a jak chcę wszystko na akumulator y, sobie składać wszystkie narzędzia, no to wiadomo, że przy, przy jednym narzędziu to człowiek tak nie odczuje, ale jak przy całym komplecie, no to już będzie różnica kilkaset złotych na pewno, tak? Parę stówek macie zawsze w kieszeni.
Teraz kilka słów o, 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 o zleceniach, tak? Jest na, naprawdę bardzo duże zapotrzebowanie. Powiem wam, że tego się nie spodziewałem, bo rok, ponad rok temu, jak się ta pandemia zaczynała, dużo firm nie wiedziało, co, czy będzie praca, czy nie będzie. Tak samo mówiłem wcześniej też na filmie, że deweloperzy wstrzymali, wstrzymywali budowę, bo ludzie się wycofywali z kredytów, tak samo zrezygnowali z kupna mieszkań. I dużo ludzi na początku bało się, że ta branża też będzie dotknięta, ale to była kwestia miesiąca, dwóch i wszystko poszło do góry. Tak jak rozmawiałem z dwoma deweloperami i właściciel tego biurowca, którego właśnie wykańczam, też ma firmę instalacje hydrauliczne robią, tak, wykopy dla deweloperów i, dla, i tak też, też nie wiedział, jak będzie sytuacja wyglądała, dlatego też siedzę tak długo tutaj na tej budowie, już jest ponad rok czasu grubo. Zgodziłem się na takie zlecenia mniej opłacalne, tak jak wcześniej o tym mówiłem, wspominałem nieraz na filmach na pewno o tym. Podjąłem się tutaj tematów też tynków, które robiłem ręcznie, ale tylko z tego względu, bo nie chciałem szukać innych zleceń, bo nie wiedziałem, co będzie, tak? Bo mówię, że mam robić swoim tempem, czym ile tam zrobię, wiadomo, na metry, na metry się z nim ugadałem na, na jakąś tam daną kwotę. I coś tam zarabiałem, wiadomo, że to jest ręczna robota i klat, na, a zwłaszcza na klatce schodowej to człowiek nie zarobi tyle, ile by chciał, choćby nie po dziesięć dwanaście godzin się robiło, ale kto robi w tynkach, to wie, że to jest bardzo męcząca praca i naprawdę szacunek dla ludzi, którzy jeszcze do tej pory ręcznie kładą cynki, tam te cementowo-wapienne głównie, no to jest naprawdę bardzo jedna z cięższych prac na budowie, tak? Wracając do tematów zleceń, był taki szybki skok yy, i dzięki temu yy, właściciel tego biurowca, już mam też o tym, o tym, też o tym był osobny film, mam inne zlecenie u niego. W najbliższym czasie będę zaczynał tam to biuro pod ziemią, on dla żony robi. I dzięki temu pewnie, że się zgodziłem na te prace dodatkowe i mam dalsze zlecenie. Wiadomo, że człowiek te tynki trochę czasu zeszły, bo to było pięćset metrów prawie, ręcznie zarzucałem. I też zauważyłem, że dużo, dużo ludzi, mimo tej pandemii bardzo dużo ludzi dzwoni i się pyta o wolne terminy. Wiadomo, że ludzie by chcieli na już, ale no niestety nie, nie da się tak na już. Pierwsze pytanie, jak ktoś do mnie dzwoni i mówi, że chce tam remont łazienki, czy tam kuchni, czy tam całego mieszkania, to nawet nie jadę na wycenę, po prostu się pytam na kiedy. No to mówi, że najlepiej już, albo za tydzień, naj, najpóźniej za dwa. No to od razu po prostu rezygnuję, bo wiem, że nie ma sensu. Teraz mam zlecenie, miało być na dwa miesiące, ale tam jeszcze doszły inne rzeczy, to czyli będzie około trzech miesięcy, tak mniej więcej. Dlatego nie planuję nic na razie, dopiero, bo, bo to nie ma sensu, bo chyba że ktoś zadzwoni do mnie i powie, że chce remont czy wykończenie mieszkania za trzy cztery miesiące, no to wtedy mogę pojechać na wycenę, jakoś tam się ugadać i tak dalej, ale jak, jak ktoś mi mówi, że chce na teraz, to po prostu Szkoda czasu tracić na dojazd i tak dalej, bo i tak się tego nie podejmie, wiadomo, dużo ludzi, właśnie dużo ludzi nie ma pojęcia o tym, że myślą tak, no nie mówię, że wszyscy, ale większość ludzi tak sobie myśli, że a, znalazłem ogłoszenie, zadzwonię, jutro przychodzi na pewno i robi, tak, albo byłem kiedyś, to było chyba z dwa lata temu na jednej wycenie, jeszcze nawet wyceny nie zrobiłem, a, a właścicielka mieszkania się pytała, czy już mam narzędzie ze sobą, czy mogę zacząć teraz robić, dlatego dużo ludzi tak myśli, że nie wiem, tak myślą, że my siedzimy na kanapie w domu, nic nie robimy, po prostu wszystko rzucimy i idziemy, i idziemy tak na, od razu na robotę. A, a jeszcze jeden temat, yy, czy warto kupować teraz mieszkanie nieruchomości, czy jeszcze poczekać, to powiem Wam, że jeśli macie taką możliwość, macie takie zasoby finansowe, czy staracie się o kredyt, to róbcie to jak najszybciej. Bo na dziewięćdziesiąt procent to w tym roku i przyszłym to mieszkania będą całe, znaczy jakiś skok nie wiadomo jaki cenowo nie będzie, ale na pewno mieszkania nie, stane, nie stanieją, tylko o kilka procent pójdą jeszcze do góry. Chodzi też o to, że jest duże zapotrzebowanie na działki, dużo, tak jak już wspominałem, ludzie kupują działki budowlane, rekreacyjne, jest duży popyt na mieszkania. Wiadomo, że jeżeli coś jest na, to, na coś jest popyt, no to, to drożeje, wiadomo. Tak samo najwięcej telefonów, które dostaję, największość zleceń, to jest właśnie o glazurę się pytają i o cechy zabudowy, tak, tak zauważyłem, tak co, na przykład powiedz, powiedzmy, że na dziesięć telefonów, to tak z cztery pięć telefonów to są właśnie same, że albo glazura do położenia, albo co łazienki, albo jakieś tam przedpokoje, czy tak dalej. Tak jak wiecie, ja, ja zazwyczaj się staram, nie staram się, staram się nie brać takich małych zleceń, jakiś tam, że tam jest, ktoś ma taras tam, nie wiem, dziesięć metrów do położenia w kaflach, czy coś takiego, chyba że mam jakiś przestój między zleceniami, ewentualnie skończę szybciej niż yy, tam powiedzmy w ugadanym terminie, mam tam parę dni, no to skoczę na taką małą robotę, żeby nie siedzieć w domu, tak, żeby jakieś tam pieniądze zarabiać na chleb. Ale zazwyczaj jak już robię, jak już podejmuję zlecenia i myślę, że to też się nie zmieni, będę brał takie konkretne, jak cały tam biurowiec, tak jak wcześniej yy, też wspominałem, że w Gdańsku miałem duże zlecenie, sześć mieszkań pod klucz robiłem, bo jeżeli wiem, że komuś na czasie nie zależy, a zazwyczaj klienci y, wolą poczekać i mieć na przykład dobrze zrobione, tak, bo jak po prostu mówię mniej więcej czas, po prostu wchodzę i co jest mniej więcej do zrobienia, to przybliżony czas podaję na przykład na, na mieszkanie półtora miesiąca, to zależy w jakim ma być standardzie, czy, jakaś, czy jest łazienka, czy to są jakieś, jak wiecie, jak niektórzy mówią jakieś tam półeczki, wnęki, no wiadomo, że to jest czasochłonne, ale jeżeli, chyba że mam z projektem, to staję, wchodzę na mieszkanie deweloperskie, tak, i jest na przykład mam projekt, że łazienka ma być takie, takie kafle, takie, to jestem, jestem powiedzmy tak, jakby to powiedzieć, jestem w stanie bardziej przybliżony termin odbioru podać, z tego względu, bo wi-, wiadomo, deweloperka macie ściany proste, chociaż zdarzają się też nie, no ale wiadomo, jak macie, widzicie ściany, wiecie co gdzie jest, to jesteście mniej więcej w stanie, a łazienkę pan na przykład powiedzmy dwa tygodnie potrzebuje, na gładzie potrzebuje tam pięć dni, czy tam siedem.
Jesteście w stanie sobie tak rozplanować, no chyba że robicie remont w starym budynku, no to wiadomo, że jak zaczniecie kłaść, to tam inne rzeczy też mogą powychodzić, na to też trzeba zwrócić uwagę, bo dużo inwestorów właśnie myśli, że to będzie wszystko w tej samej cenie, tak, albo ugadujecie się z nim, podpisujecie umowy na dany zakres pracy, a na przykład później wyjdzie, że tam kobieta czy tam facet powie, że a pomaluj pan mi jeszcze kaloryfer, pomaluj pan ośnieżnicę, albo y, zabierz mi pan lampę, no to wiadomo, że takie tam małe rzeczy można zrobić, tam powiesić komuś lampę tam z grzeczności, no ale jak ktoś w ciągu na przykład miesiąca czasu, jak robicie remont mieszkania i wam dodaje kilka innych rzeczy, no to w, z tych kilku rzeczy to się zrobi powiedzmy dwa trzy dni, no to już no wiadomo, że za to trzeba coś policzyć, bo nie można tak wszystkim za darmo robić czegoś. Chyba że wiecie, że macie u tego samego inwestora na przykład następne mieszkanie, a do, dogadujecie się z nim, nie szuka dziury w całym, jeśli chodzi o płatność, no to jeszcze można to się poświęcić, ale tak to zresztą kto w tej branży wie, to wie, jak to wygląda. Także jeżeli macie możliwość zaczęcia budowy teraz, lub jeśli macie, albo ewentualnie chcecie zacząć budowę później, ale macie miejsce na składowanie materiału, to kupujcie materiał, bo na pewno tak szybko nie stanieje i jeszcze może i wygląda na to, że zdrożeje, bo tak z cenami mniej więcej jestem na bieżąco. Jeżeli macie pytań co do cen, jak to, czy macie cokolwiek jakieś do mnie pytanie, o, jeśli chodzi o deweloperkę. Nie jestem deweloperem, ale tam znam kilku deweloperów, rozmawiałem z nimi, wiem, jak to wszystko mniej więcej wygląda. Mam takie też inne pomysły na te biznesy związane z branżą nieruchomości, czy tam jakieś tam budowlanki, ale o tym będą też osobne filmy, bo na razie nie chcę mówić, co tam będzie, bo dopiero jak będzie jakiś temat, podepnę się, czy tam podpiszę umowę z kimś, to wtedy dopiero o tym y, będę robił o tym film, bo po prostu nie chcę, nie chcę o czymś mówić, a później mi coś nie wypali, a może mi ktoś później wyknąć w filmach, tak, dlaczego, a mówię, że będziesz to robił tamto, a wcale tego nie ma. Dlatego ten biurowiec wiem, że na pewno będę robił, czy ten biurowiec to biuro pod ziemią, dlatego już o tym z, z jakiś czas temu materiał puściłem, co tam mniej więcej będzie do zrobienia. Jeśli ktoś nie wiedział, to zapraszam do oglądania i nie będę nic wtedy przedłużał. Zapraszam na filmy i jeszcze raz powiem, jeżeli macie jakieś pytania do mnie, to piszcie w komentarzach, na pewno odpowiem. Dzięki i do usłyszenia.